Witajcie, towarzysze piromaniacy. W piątym i ostatnim odcinku wielkiego testu fontann i wulkanów. Dziś przed Wami prawdziwe perełki. Zresztą sami zaraz zobaczycie. Zaczynajmy.
Odcineczek z serii Piro Testy.
Na sam początek fontanna sceniczna. Triplex XT1056. 25 gram neku z zaaplikowanym zapalnikiem. Bardzo ciekawy produkt.
Ja pierdolę, dobre.
No to jest sceniczna.
No wiem, ale to widzisz, to jest dobre. Takie trzeba.
Kolejna fontanna sceniczna CE kategoria T1. Również triplex, tak jak poprzednio. TXF227, NEC 45 gram. Certyfikat oczywiście CE. I również zaaplikowany zapalnik.
Dobra. No?
Podobno, no. A tamta ostatnia nie wiadomo, nigdy nie nie sprzedawał, nie wiem, to jest fontanna, czy to jest przypomina, czy to jest single shot z nieba wypuścić, on nie wie, co to jest.
I dlatego nam to sprzedał. Ja lubię takie rzeczy, ja lubię. Ja tak tirem na on rzeczy, mówię, o. <laughs> Wypierdolą tam.
Tylko że patrz, ta dłużej o wiele.
No. Ja myślę, że jak to odpalimy, nie? Tamto?
I teraz coś, co jest totalną niewiadomą. Nie posiada żadnych oznakowań poza tym dziwnym chińskim znaczkiem. Zapalniczek zarobiony. Najbardziej podobne jest to do Triplexa XT1001, który posiada 20 gram neku, ale no nie wiem, czy to jest triplex, więc To coś będzie zaskoczeniem również i dla mnie.
Flara. Czy fontanna?
No fajnie.
Ale wyższa jakaś taka trochę, nie?
Nie. Tylko samo.
Krótsza o wiele. Krótsza o wiele.
Kolejny produkt, importer MAXSEM, Party Fountain, certyfikat CE, NEC 40 gram, klasa druga, kod produktu MF00-100. Taki oto wulkanik od Maxsema.
Ty idę tam plotny.
Ale nie, no nie wchodź mi w nagranie, no.
A to bym odpierdolił, to żeby potnij.
A drugiego nie mam.
Ale to jest fajna, bo to jest wysoka też.
Trzeba będzie chyba jeszcze bliżej. Chociaż nie, bo... Nie, dobra, to. Ale ładny.
No i to jest ładne.
Ładny, no.
Triplex w takiej większej troszeczkę odsłonie. TXF 82 2, kategoria druga, NEC 190 gram, certyfikat CE. Santoryn, coś takiego, proszę Państwa. Bardzo ładna szata graficzna.
O, złoty.
Nie.
Szkoda, że nie nagrywasz.
No bo było bliżej.
Dobra, to od następnego jest. Ty. Ej, fajny.
Ładne. Szkoda, że tak krótko to niebieskie.
No.
Ale ładne.
No i pierwszy z rarytasów.
Bugano Swiss Gold Rain. Piękne są te wulkany. Waga brutto 550 gram, z czego NEC 400 gram, klasa F3. Kod produktu 2226. Certyfikat CE. Importer Jorg. Bardzo ciekawe. No piękne są. Ta szata jest wybitna. Naprawdę wybitna. Pokaż nam, co ty potrafisz. To są po 70 zł za jeden ten.
Jest flara, czyli się dobrze zapowiada. <laughs>
Lol?
No to jest wulkan.
Co?
Ale to jest wulkan.
Kolejny z serii. Bugano. Też piękny. Zobaczcie, jak się mieni. I tutaj podobnie. Certyfikat CE, NEC 400 gram. Kod produktu 2221, klasa trzecia. No śliczny jest. Naprawdę śliczny.
One się tak spokojnie zaczynają, nie?
No fajnie właśnie. Ale ładna flara. To już jest, to mi się podoba, bo tu widać taki naprawdę ten kolor.
No.
I jasny kolor.
Dobrze.
Właśnie, bo będzie widać z daleka.
Na to, co spałeś, nie?
Co?
Na to. Ale coś nie było, bo to od razu. O,
Kurwa, to jest co?
Tak.
Prawda tam był, ja. Pirotechnika, ja.
Termomoc ci powiem.
1150.
Termomoc. I ostatni z tej serii Bugano Helvetica, certyfikat CE, NEC 400 gram, kod produktu 2216, klasa trzecia i też importerem jest Jorge. Taki czerwony, mieniący się. Proszę.
Mogę, się mogę?
Co to jest?
Miłek tylko.
No ten?
No co?
Serduszko. Zobaczymy, co tamten. Tamten był złoty, wcześniejszy był pierwszy był złoty, ten srebrny. A ten jest czerwony.
No to.
Zobaczymy, o co chodzi z tym czerwonym. To spadło na to, to
No.
tam widzę zielony taki. No.
O,
Ten ładny. To mi tam na to. No to ładnie. No, to
Jak to spada wszystko w dół, to jest tak mistrzowsko wygląda.
zajebiste, no.
Triplexa, dość starego triplexa. Zobaczcie sobie, o, muszę się rączkę trochę oddalić. Taki dość spory. TXF 146 C. 146C, a według tutaj po greckiego 146A. Klasa druga, NEC 245 gram, certyfikat CE. No bardzo ciekawy. Ciekawy. Wulkanik.
Idealnie zajebał w telefon.
Wiedziałem.
Co? No co się cieszysz? Nie, chociaż nie wolno. No nie wiem, czy wolno właśnie. Szef może, to tylko ja, ten pracownik nie może.
Najlepiej były wulkany, nie? Jak wulkany takie, nie? To dmuchańce zrywało je, bo ten, to położył jeden z tych, bo to jest stare. Pali się, pali, pali, potem nie, petarda dobra. Ale ten słabszy. Tamte dawały czadu, a ten słabszy.
Nie, nie, ładnie, ładnie wygląda. I teraz to właśnie to właśnie jak nie ma wiatru, uderzał i on normalnie prosto leci. To coś nie, nie? Czasem haha, nie. <laughs> Jaren pirotechno, nie.
Zobaczcie teraz tego bydlaka od Maxsema. No bydle, zobaczcie. Ogromny jest. Ogromny jest. Kod produktu GP262, klasa druga, certyfikat CE i 240 gram neku. No wielkolud. Wielkolud.
A może z tego będzie.
I prawdziwa wisienka na torcie. Zobaczcie. Coś takiego. I starałem się znaleźć jakiekolwiek informacje na temat tego wulkanu. No nie ma nic w sieci. Ani pod tym numerem. No dosłownie, dosłownie nie ma tu nic. Importer WECO i to jest 500 gram neku. To ma 500 gram neku, więc zapewne to jest F3.
620 gram brutto. No niesamowity on jest. Ciężki diabeł taki, że hej. Chyba na rynek też szwajcarski, śmiem twierdzić. No piękny, piękny. Dobrze.
O, wiedziałem, że coś wykombinuję.
No może ja muszę
No. Stale lepsze od
To na pewno.
No to tu.
Nie no, zgadnijcie, to z prawej. Nie! Ty tym zostałeś. Co?
Tak myślę. Nie chcę, że to. Ale fajnie będę wyglądał, jak tam
No.
No właśnie nie dała to na pewno, ale fajnie to też fajnie. Nie.
Ale powiem ci, w porównaniu do tamtych coś takiego nie ma lepiej.
No wszędzie, nie?
Spodobał się odcinek? Zostaw suba, łapkę oraz dzwonek, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Dołącz do społeczności Towarzyszy Piromaniaków i dziel pasję razem z nami. Jeśli szukasz szczegółowych informacji o pirotechnice, chcesz zadać pytanie lub poradzić się, zapraszamy Cię na zaprzyjaźnione forum fajerwerki.pl. Tamtejsi weterani chętnie podzielą się swoją wiedzą. Do usłyszenia!